Witam serdecznie. Jest połowa października, świetna pogoda. Nie jest jakoś bardzo ciepło, ale tak właśnie przyjemnie w sam raz, jakieś tam 15-18 stopni. A jestem na zielonym szlaku, na fragmencie zielonego szlaku w Rzędkowicach. To jest szlak, który właśnie z Rzędkowic, wzdłuż skałek rzędkowickich prowadzi do takiej góry Zborów, dosyć znanego miejsca i tam właśnie chcemy osiągnąć ten cel. Na razie idziemy właśnie tą leśną drogą. Bardzo przyjemne, płaskie takie przejście. Obserwujemy też licznych alpinistów, którzy atakują tutaj poszczególne te skałki. Jest to bardzo, myślę, wymagające dla nich, ale dają radę. Ja w życiu nie dałbym rady tam skusić się nawet na to, by próbować wyjść na którąś z tych grani.
Wieś Rzędkowice znajduje się na tak zwanym Szlaku Orlich Gniazd. To, co ją wyróżnia, to pasmo niewysokich skał wapiennych, u których podnóża znajduje się szlak pieszy. Na szczyt wielu z nich można wyjść bez umiejętności wspinaczkowych, ale skałki te szczególnie cieszą się powodzeniem wśród wspinaczy. Oni też nadali im oryginalne nazwy. Jest tu mnich, baszta, flaszka, cały pakiet turni, np. szefa, leśna, brzuchata. Nie sposób tego wszystkiego spamiętać. Najbardziej charakterystyczną skałą tego masywu jest Okiennik Rzędkowicki. Na szczycie jednej ze skałek znajduje się bowiem szczelina przypominająca okno. Właśnie w okolicach Okiennika znaleziono podczas prac archeologicznych grociki strzał scytyjskich, datowane na 600 rok przed naszą erą. Podobno jest to jedno z nielicznych takich znalezisk w Polsce. Scytowie byli ludem wędrownym, koczowniczym, głównie zamieszkiwali północne wybrzeże Morza Czarnego, ale podczas swych wędrówek docierali nawet na Syberię. Wygląda na to, że mogli również stacjonować przez jakiś czas w tych okolicach.
Scytowie zasłynęli swą wojowniczością, bezwzględnością i okrucieństwem. O Scytach pisali starożytni autorzy, wspomina też o nich Biblia, gdzie apostoł Paweł, wymieniając Scytów, pisze do Kolosan, że nawet tacy ludzie mogą zostać chrześcijanami. Sugerując w ten sposób, że Scytowie niewiele mieli wspólnego z miłością Chrystusa, która ma charakteryzować prawdziwych chrześcijan. Idąc zielonym szlakiem z Rzędkowic wzdłuż właśnie tych skałek, dojdziemy do następnego ciekawego punktu, jakim jest Góra Zborów. Ale Góra Zborów już jest na terenie Kroczyc. Najwyższy punkt wyżyny ma wysokość 468 metrów nad poziomem morza, ale jest łatwy do osiągnięcia. Wzniesienie to jest też na terenie rezerwatu o tej samej nazwie, rezerwat Góra Zborów, stąd liczne rezerwatowe zakazy. Łatwy dostęp, przepiękne, dalekie panoramy powodują, że jest tu zawsze dość dużo turystów. Nie brakuje też wspinaczy. Jest to wdzięczny plener dla sesji ślubnych. A teraz muzyka głośniej i podziwiajmy te widoki. Jeżeli spodobały Ci się te miejsca, byłeś tutaj, napisz o tym w komentarzu. Oczywiście łapka w górę mile widziana. A jeżeli nie byłeś, nie byłaś, to może jest to jakiś pomysł dla Ciebie na następną wycieczkę.